Hejka moi kochani, witam Was bardzo serdecznie w dzisiejszym filmiku. Zapraszam Was na odcinek pod tytułem Clean with Me. I dzisiaj co sprzątamy? Dzisiaj sprzątamy tą cudowną szafę, dlatego że niedługo przychodzi do nas szafa, praktycznie jutro prawdopodobnie przychodzi do nas szafa, więc trzeba zrobić porządek i ogarnąć szafę, która znajduje się za mną. Jest godzina druga, zobaczcie, jak jest ciemno, chociaż na dworze jeszcze świta, ale w mieszkaniu jest naprawdę mega ponuro, jak zapalam światło, jest jeszcze gorzej, więc jakoś sobie poradzimy w ten sposób. Zaraz chyba zapalę ze światło, tak mi się wydaje. Poczekajcie chwilę, momento. I stała się światłość, dobra. Musimy znaleźć, o, odpowiedni kadr i słuchajcie co. Jak widzicie, tutaj mam masę rzeczy, które należy pochować w tym momencie do reklamówek, dlatego że jak przyjdzie szafa, to wtedy wszystko sobie pięknie powykładamy do tej szafy. Oczywiście wcześniej musi być złożona, będzie składał Tomek, więc wiecie. Więc Tomek będzie składał szafę, a ja po złożeniu będę po prostu wypakowywać wtedy z reklamówek te rzeczy, które znajdują się tutaj. Zobaczcie, pokazuję Wam ostatni raz ten kadr, który jest bardzo, bardzo brzydki i mi się nie podoba. O tyle, o ile tutaj ta szafa jest jeszcze zakryta i jako tako to wygląda, to tutaj jest po prostu tragedia. Nie ma gdzie tego trzymać. Tu jak widzicie jeszcze moje rzeczy z hola zakupowego, świątecznego leżą, bo zwyczajnie nie mam gdzie tego wsadzić i jest jeden wielki bajzel. A tak słuchajcie, nie może być. Trzeba to w końcu ogarnąć. Po wielu rozmowach z Tomkiem w końcu zdecydowaliśmy, że kupimy tutaj właśnie szafę. Ona będzie fajna, zabudowana, taka pyk tutaj. Wiecie, od samego łóżka, jeszcze wyższa niż ta, będzie leciała tak i do samego końca ściany, czyli nie będzie tutaj tego, wiecie, tej przerwy niepotrzebnej, no bo po co ta przerwa? Ja w tej przerwie i tak, słuchajcie, zobaczcie, wciskam rzeczy, więc po co to? Także ja Was sobie teraz postawię i co? Zabieramy się do pracy, no bo trzeba ogarnąć szafę, żeby Tomek mógł złożyć szafę tą nową. Już się nie mogę doczekać naprawdę, bo wiele to zmieni tutaj w przestrzeni naszego pokoju. Jeszcze walczę z Tomkiem, żeby kupić tutaj narożnik, ale nie wiem, w sumie teraz na tym łóżku nam się bardzo wygodnie śpi. To są dwie jedynki złączone, więc chyba na razie tak zostanie, ale też niewykluczone, że być może w przyszłości wymienimy to na narożnik. Patrzę przez okno, bo się gościu na mnie popatrzył tam na spacerze. Już poszedł, nie widać. Dobra, bo zakrywam łbem. Dobra. To co? To moi kochani, ja was tutaj stawiam. Pyk. Kadr super macie. I najpierw w ogóle Tomka kierownicę przełożymy. O. Bo będzie nam przeszkadzać. Chyba. Nie wiem. Dobra, przełożymy ją. Dobra, tutaj mam wielkie, ogromne szaty. Tak, by the way, lama kupiona w Pepco za 3 zł.
Ula też taką kupiła, bo akurat z Ulą byłam wtedy. Jest koszmarne światło, no ale dobra, już trudno, jakoś sobie może poradzimy. I tu mam jeszcze dwie siaty i teraz będę pakować. Zaczniemy może od tutaj tych rzeczy. Książki musimy spakować. Tutaj prezenty mam jeszcze. Wiecie, ja na razie do torby będę to wsadzała tak, aby po prostu było to zapakowane w torbie, bo tak jak mówię, jak przyjdzie szafa i ona będzie złożona, no to ja wtedy elegancko sobie będę wszystko wykładać. Tu w ogóle jeszcze mam, słuchajcie, ciuchy na haula lumpeksowego, bo byłam. To sobie w ogóle może odłożę do innej siatki, bo nie wiem jeszcze, kiedy będę nagrywać tego haula. Bo na pewno na początku pojawi się filmik dotyczący organizacji szafy. Dobra. Pewnie pogniotę bardzo dużo rzeczy, no ale dobra. To też musi być na wierzchu tego plecaka, jeżeli chodzi o Withena. Dałam za niego chyba stówę kiedyś na wyprzedaży i mega mi się, mega, mega, mega mi się sprawdziło. Dobra. No to lecimy dalej z rzeczami. Tutaj kosmetyki jakieś. Mam nadzieję, że mi się to tutaj się nic mi się nie rozwali, ale nie powinno. Ekokrem odżywczy i też jeszcze nie używany, jeszcze zapakowany, bo chcę na razie, wiecie, wykończyć to, co mam pootwierane, żeby nie otwierać tysiąc rzeczy. Wiecie, o co mi chodzi? No bo to też nie o to chodzi, żeby było milion rzeczy pootwierane. O, tutaj jest pudełko na lampki. O Jezu, na lampki świąteczne, które jeszcze wiszą nam nad łóżkiem, ale to też na razie wsadzę. O, jakiś stary napój Sprite, to do wyrzucenia. Widzicie, od razu kilka rzeczy się wyrzuci, bo no mówię. O, tu jeszcze jakieś... Wow, a zobaczcie taką bardotkę. To się nazywa bardotka chyba? Jeżeli nie, to możecie mnie poprawić. O. Zobaczcie, jak to wygląda. Od mojej siostry dostałam. Kiedyś może z dwa razy założyłam, na razie leży w szafie. Wiecie, takie sexy, sexy flexi. Naprawdę powiem wam szczerze mówiąc, że w przyszłym roku chyba nie będę kupowała żadnych rzeczy już świątecznych, jeżeli chodzi o choinkę, jakieś tam, wiecie, ozdoby, bo naprawdę mam tego bardzo, bardzo dużo.
Dobra. O Jezu. Do tego pudła. Co tu jeszcze mamy? Mamy taki kosmetyk. No, o, wyostrzy się, z Garniera. Mamy też skarpetki. Zobaczcie, kupiłam sobie skarpetki na AliExpress. Tu różne takie misiałki, takie właśnie stópki ogólnie. To na AliExpress kupiłam. Dobra, i tutaj wsadzamy kolejne ubrania. Ostatnio składałam te ciuchy, a teraz wyjdzie, że będę musiała to robić od nowa i tak, no ale trudno, co wam powiem. Dobra. No nic, jakoś to trzeba będzie wszystko niestety pomieścić tutaj. O, leci mi, leci, leci. Ojejku, dobra, mamy już tyle. Wszystko mi wypada, powiem wam, że masakra. No trudno. Także tak na razie wygląda bajzel wyjęty z szafy. Tu jestem na takim etapie, że tu już opróżniłam, tu też opróżniłam. Tu już też, tu tylko jakaś siatka jest, która się w sumie przyda. Tu już też powyciągałam i zostało mi jeszcze to zlikwidować i szafa w środku. Na szczęście tu na górze nie ma żadnej półki, więc tu i z dołu będę musiała powyciągać rzeczy. No i tutaj z tych dwóch szuflad, ale już 3/4 szafy zostało opróżnione. To chyba zaniosę do magazynku, żeby się to na razie nie walało tak pod nogami. Dobra, tutaj już jedną szufladę też ogarnęliśmy, więc już pomału jakoś to wygląda. Została jeszcze jedna szuflada ta i szafa z ubraniami, które są powieszone, także bierzemy się do roboty. Powiem wam, że już chyba z pół godziny sprzątam i to niby się wydaje, że to jest tylko wsadzanie dosłownie do reklamówek rzeczy, ale tego jest tak dużo. Naprawdę, nie wiem, może powinnam zrobić taki całkowity jakiś remament i część rzeczy po prostu... O, ta szafa w ogóle, widzicie, ona tak lata, po prostu tak się cieszę, że już tej szafy się pozbędziemy, że to jest masakra. Zobaczcie, widzicie, jak ona opada? Ona jest koszmarna, więc super, dobra. Dobra, tu już ogarnięte, tu też ogarnięte, tylko dwa pudełka zostały, ale to już na sam koniec. Wynosimy teraz te rzeczy. Pójdzie w miarę szybko, bo są na szczęście na wieszakach.
Ale już powiem Wam, dosyć mam. Powiem Wam, że doceniam osoby, które remontują mieszkania całe, bo powiem Wam, że tutaj jest wymiana tylko szafy, a człowiek się idzie tak zmęczyć, że to jest jakaś tragedia. Dobra, szafa już jest pusta. No został tylko praktycznie tutaj plecak, żeby go usunąć, to zaraz go też wyniosę do magazynku. Te dwa pudełka zaraz też sprzątniemy. I tutaj jest nasza jeszcze wódka weselna. I shisha. I to będzie już wszystko, więc będzie to już gotowe do rozbiórki. Dobra, i tak wygląda już opróżniona cała szafa. Wyzbyłam się wszystkich rzeczy, które były, więc teraz tylko czeka na rozbiórkę i zmontowanie nowej szafy. Powiem Wam, że jak nie ma tu tych rzeczy, to wygląda to dużo, dużo lepiej. Może <laughs> wystarczyłoby po prostu wyrzucić te rzeczy gdzieś daleko i zostawić pustą szafę, bo widok rzeczy mnie po prostu przytłaczał, ale w tak małym mieszkaniu to jest normalne, że za bardzo nie ma gdzie chować tych rzeczy, bo na dobrą sprawę w naszym tutaj mieszkaniu mamy tylko tą szafę i ten barek, na którym jak widzicie też jest po prostu wszystko. I nie mamy żadnego innego tutaj mebla, więc mało miejsca jest generalnie na jakiekolwiek tutaj chowanie rzeczy. Dobra, tutaj są rzeczy na oddanie, więc przygotowałam sobie tutaj tą reklamówkę dla mojej mamy, a tutaj reklamówkę ma przyjść taka jedna pani. A w magazynku zobaczcie, co się dzieje, po prostu jest cały zawalony magazynek. Wszystko popakowałam w reklamówki, ale wiecie, tak po prostu, aby popakować i tutaj położyć, bo w momencie, kiedy przyjdzie szafa i będzie złożona, to ja wtedy będę to tak już dokładniej segregować. Jak widzicie, nie ma w ogóle miejsca. Ten magazynek nam naprawdę bardzo, bardzo dużo daje, bo tutaj, jak widzicie, trzymamy chemię, trzymamy jakieś pudła takie większe, pudełka i rzeczy, które powiedzmy nie są konieczne do użytkowania w ciągu takiego codziennego życia. To znaczy, wiecie, na przykład żelazko czy coś takiego, coś, co można po prostu wynieść. No a tutaj mówię, jest masa rzeczy, które teraz wyniosłam z szafy i jeszcze tutaj poukładałam, bo się też już nie mieściło. Także tak na ten moment to wygląda i już naprawdę czekam na szafę, żeby to wszystko ładnie popakować.
Dobra, Niunia teraz
Tutaj rozkręca szafę na części pierwotne, więc następuje etap rozkładu tej szafy, żebyśmy mogli złożyć szafę nową i ją tutaj postawić i właśnie ją sobie zarządzić, bo wszystko jest teraz wrzucone do magazynku i wszystko jest rozwalone, więc tak. Więc Tomek teraz tutaj się wziął za rozkręcanie.
Dokładnie. No. Metal dla metalu, tak. A drewno do drewna pójdzie.
Dobra, jedna szafa już została wyniesiona, została jeszcze ta druga część. Także zaraz się będziemy brali za tą drugą połówkę szafy. Widać tutaj odznaczenie, <laughs> gdzie się kończyła szafa. Więc tak, zaraz będziemy rozkręcać tą drugą część. Dobra, moi kochani, wynieśliśmy drugą część szafy. Zostało mi tylko tutaj teraz poodkurzać, to widzicie, część po szafie, której, że tak powiem, nie wyjmowaliśmy, jak malowaliśmy tutaj to mieszkanko, ale to nic, bo szafa będzie na tyle duża, że to i tak będzie zakryte, więc już nie bawimy się w malowanie. Dobra, ja się biorę za odkurzanie i będziemy montować nową szafę. Dobra, moi kochani, nadszedł ten etap składania szafy. Tutaj już Tomek powyciągał rzeczy, części tej szafy i tutaj próbuję analizować, bo dostaliśmy instrukcję obsługi, ja dopiero przyszłam, więc zaraz będę też patrzeć, co to w ogóle jest, tak?
Część jeszcze, no. Tak.
Także będziemy czytać, no i co, no i fajnie, jakbyśmy dzisiaj ją złożyli. Zobaczymy, jak wyjdzie. Bydle nasze. Normalnie pół pokoju nam zajmuje. Tak? To co, kładziemy ją z powrotem?
No, kładźmy z powrotem i dobijemy te gwoździki.
Dobra, ja właśnie wsadziłam te półeczki tutaj. A Tomek tu będzie coś wiercił, jeszcze nie... A, ten hak.
Ten co, ale no coś... Jakiś metal jeszcze.
Więc tak to już wygląda. Powiem wam, że to już zaczyna mieć ręce i nogi. Jak widzicie, ta szafa idealnie tutaj po prostu wymiarowo pasuje. No, powiem wam, że kilka godzin zajmuje złożenie takiej szafy, mimo że wydaje się, że to jest szybki temat, to jednak nie jest szybki <laughs> temat. Zostało nam tutaj jeszcze... Zostały nam jedne drzwiczki tutaj z lustrem, jak widzicie, no i drugie drzwiczki białe bez lustra, bo wybraliśmy opcję właśnie, żeby lustro było tylko na jednych drzwiczkach. No i one będą tutaj, wiecie, rozsuwane, później jeszcze zrobimy porządek. Także tak to wygląda. Jak już będzie gotowa, to wam pokażę w całości już zrobioną. Dobra, moi kochani, tyle nam się udało zrobić. Zostało nam zamontować te drzwi i te z lustrem i będzie można już tutaj jakby Już do zmęczenia nawet brakuje mi słów. Chodzi mi o zapełnienie tej szafy. Wiecie, ułożenie tych rzeczy i tak dalej. Tu jeszcze nam zostały jakieś tam korki, nie korki, ale to jeszcze nam się przyda, jak Tomek wróci z pracy. Jutro go nie ma, więc pojutrze prawdopodobnie to zrobimy. W każdym razie już 90% rzeczy jest zrobionych. Tak? Tutaj baby też odpoczywa sobie.
Odpoczywam.
No, więc tak to wygląda. Jeszcze Wam oczywiście pokażę na końcu, ale powiem Wam, że ponad 4 godziny robiliśmy, <laughs> montowaliśmy tą szafę i jeszcze i tak ona nie jest skończona, więc jest naprawdę ciężko. Ciężko jest. Ciężko, ciężko, ciężko. Także do usłyszenia next day. I tadam, kochani, szafa już jest złożona w całości. Tutaj w tym miejscu jeszcze planujemy kupić jakąś taką naklejkę, ale to może za jakiś czas, bo pewnie na AliExpress zamówimy, więc trochę potrwa, że tak powiem, dostawa i zobaczcie, jak fajnie tutaj to wygląda. Na pewno dużo, dużo lepiej niż wyglądało to wcześniej. Całkowity czas złożenia szafy to jest jakieś 5-6 godzin.
Na dwie osoby.
Na dwie osoby. Tak, powiem Wam szczerze, że fajnie, że Tomek to poskręcał, bo głównie wiadomo, tutaj Tomek kręcił i tak dalej, bo ja to nawet nie wiedziałabym co do jakiej części, wiesz, chodzi mi o śrubki, że gdzie co.
A jest instrukcja.
A ja nie wiem. Także taka ładna. Także zostało nam tylko jeszcze poodkurzać, ja będę, znaczy już podkurzałam, wynieść odkurzacz, wytrę jeszcze lustro i tutaj na mokro też dam, ale powiem Wam, że mega estetycznie to wygląda i jestem mega zadowolona. Zupełnie tak jakby odświeżyło pokój. Prawda?
Tak. Bardzo fajna.
Naprawdę, estetycznie dużo wygląda. Także jestem z nas dumna, baby. Tak?
Tak, też jestem dumny z siebie.
Tak, także 5-6 godzin na dwie osoby. I jeszcze Wam pokażę tylko, o tutaj. Tutaj co prawda nie ma żadnych rączek, jeszcze myślimy, czy coś zamontować, czy nie. Ona jest taka, wiecie, przesuwna. Tutaj mamy drążek. A z tej strony dzień dobry, dzień dobry. Widzicie, tutaj są plamy, ale ja to wszystko zaraz powycieram. A tutaj już mam swoją kosmetyczkę i tutaj mamy takie półki. I tutaj też mamy półki, także jest bardzo pojemna. I myślę, że się zmieścimy ze wszystkim. Także moi kochani, tak wyglądała kwestia u nas, jeżeli chodzi o montaż szafy. Tutaj Tomek widzę, że jeszcze czyta instrukcję obsługi, ale już jest za późno na takie rzeczy.
Nie, ją wyrzucę. Już ją wyrzucę.
Jest już za późno na takie rzeczy.
Bo coś to mi się nie zgadza.
Coś się nie zgadza, także zobaczcie, jakie fajne teraz będę miała lustro w ogóle do nagrywania. Super, mega się cieszę. I się cieszę w ogóle z tej szafy, naprawdę. Dobra, sprzątam odkurzacz, wycieram podłogi, wycieram lustro i see you nara! Uuu, 3 dni, 2 dni nam to zajęło. To co, pożegnasz się, baby?
Pa, pa.
Pa, pa!